Cześć, witajcie, jestem Wojtek i dzisiaj mam dla Was dwie krucjaty zasponsorowane przez Arka. Tak więc zapraszam do słuchania. Nie są to długie krucjaty, ale mam nadzieję, że temat Wam przypadnie do wiadomo czego. Krucjata Nimboza. W 993 roku 41 milenium siły czarnych templariuszy, imperialnych pięści, kruczej gwardii i ultramarines postanowiły odzyskać niedawno utracony na rzecz tau cywilizowany świat Nimboze. Każdy z wyżej wymienionych zakonów zaangażował spore siły w walki, w, z, w walki z Zinos, a sama planeta przechodziła z rąk do rąk wielokrotnie. Nie. Kiedy flota roju Kraken zaczęła zagrażać systemom położonym na wschodnich rubieżach Imperium w 992 roku 41. milenium, wysocy lordowie Terry postanowili relokować do nich zasoby strategiczne, wcześniej przypisane do planet na pograniczu z Dominium Tau. Systemom przygranicznym odebrano garnizony, składy amunicji, systemy przeciwlotnicze, szwadrony aeronautica imperialis, a nawet możliwe do rozebrania i przetransportowania forty. Wyczuwając słabość ludzkości w regionie, Tau postanowili nie czekać na lepszą okazję i rozpoczęli dynamiczną ekspansję do przestrzeni imperium, która w ich historii zapisała się jako trzecia sfera ekspansji. Opór ze strony Imperium był znikomy, w związku z czym Dominium zdołało zaanektować dziesiątki nowych światów w relatywnie krótkim czasie. Do najważniejszych z ich planetarnych zdobyczy należała nim Boza. To właśnie z utratą tego świata wysocy lordowie terry obudzili się, no i nie mogli się pogodzić i nie mogli pozostawić tej utraty bez odpowiedzi. Siły tał pod dowództwem Owara, komandora Brightsworda, rozpoczęły inwazję nimbozy od Desantu, przytłaczających liczebnie oddziałów wojowników ognia. Już w dniu, już w dniu rozpoczęcia się inwazji, Zenos zdołali opanować większość powierzchni planety. Faza pierwsza obrona. Jedyną imperialną siłą zdolną do stawiania najeźdźcom oporu był dziewiąty Regiment Wostrojańskich Pierworodnych z Astra Militarum pod dowództwem Grafa Toszenko. W chwili potwierdzenia wieści o nadciągających siłach Zinos Toszenko zmobilizował wszystkie dostępne mu siły i nakazał im umocnienie nimbosańskiego miasta fabrycznego Poli. Pierwsza fala natarcia Tau posłała przodem plemiona Krutów, których zadaniem było zidentyfikowanie silnych punktów gwardii do późniejszego bombardowania. Wojownicy Krutów ponieśli ciężkie straty, jednak strategia Zinos odniosła oczekiwany skutek. Ostatecznie Tał byli w stanie utrzymać stale rosnący przyczółek w mieście. Graf Toszenko autoryzował desperacki kontratak mający zatrzymać postępy Tał, jednocześnie zdając sobie sprawę, że ich strategia izolowania i niszczenia jednego imperialnego punktu oporu po drugim musiała zakończyć się zwycięstwem Zinos. Z początku imperialny kontratak wydawał się mieć pewne szanse na sukces. Króci zostali kompletnie zaskoczeni i rozpoczęli paniczny odwrót, chowając się za kolumnami czołgów swoich sojuszników. Graf Toszenko wzmocnił siły natarcia swoimi ostatnimi rezerwami i kilkoma ocalałymi czołgami, chcąc wykorzystać lukę, jaka po odwrocie krutów powstała wokół katedry poli, ale dyscyplina pozostałych w odizolowanych posterunkach tał nie załamała się. Co gorsza, teraz siły Imperium znalazły się w śmiertelnej pułapce. Obrońcy miasta zostali zdziesiątkowani przez ogień artylerii, sprowadzony na ich pozycję przez oddziały stealth. Stojący na czele kontrataku, oddział dowódczy grafa Toszenko został zniszczony przez ukrytych snajperów wojowników ognia. Sam graf wyrwał sztandar regimentu z rąk martwego chorążego i, machając nim wysoko nad głową, wzywał swoich ludzi do zebrania się wokół niego. Imperialny opór zaczął tężeć wokół niego, a całe starcie zamieniło się w krwawe, brutalne zmagania w ciasnych uliczkach miasta. Wostrojanie ponieśli jednak zbyt wielkie straty, by stawić zdecydowany, zorganizowany opór. Koniec końców graf upadł na ziemię rażony wiązką z karabinu Zinos. Wraz z jego śmiercią wszelki opór ze strony sił imperium ustał, a polia została uznana za zdobytą przez stał. Po otrzymaniu wieści o upadku miasta, administracyjne władze planety skapitulowały przed komandorem Brightswardem. Nimboza została oficjalnie przyłączona do rosnącego Dominium Tau, jednak władza Zenos miała nie trwać długo. Na wieści o upadku planety Wysocy Lordowie Terry ogłosili powstanie Krucjaty, mającej na celu odbić Nimbozę i inne imperialne światy w regionie. Do Departamentu Monitorum wysłano nowe dyspozycje. Kapłani eklezjarchi zaczęli wygłaszać kazania o konieczności dokonania zemsty i wyzwolenia przestrzeni przynależnej ludzkości z ramienia Boga Imperatora. A Zakony Adeptus Astartes zaczęły odmawiać odnawiać dawne kontakty między sobą, nawiązując rozmowy dotyczące możliwości współpracy w kwestii nimbozy. Ogromna machina wojenna Imperium ruszyła. Faza druga: Krucjata na czele sił Krucjaty stanęli czarni templariusze, a pierwsza jej bitwa rozegrała się w przestrzeni kosmicznej i na pokładach stacji kosmicznych okrążających Nimbozę. Krążownik uderzeniowy czarnych templariuszy Gniew Dorna wykorzystał swoje potężne silniki do uniknięcia zmasowanego ognia Zinos i zbliżył się do ich pozycji na tyle, by przygnieść ogniem z dział burtowych jedną ze stacji, Orbital Primus. Następnie, wykorzystując zamieszanie i oszołomienie wroga, czarni templariusze wystrzelili w kierunku stacji torpedy, abordażowe i tanderchołki, które spenetrowały kadłub celu. Pierwszy przyczółek na pokładzie został zdobyty przez gwardię kasztelana Folkerta. Stacjonujący na orbital Primus wojownicy ognia zamienili korytarze stacji w labirynt śmiercionośnych pułapek. Siły czarnych templariuszy zareagowały podzieleniem się na mniejsze oddziały, atakując obrońców z kilku kierunków naraz, wykorzystując granaty i miecze łańcuchowe do przebicia się przez najsilniejsze punkty oporu, pozwoliło im to na oflankowanie sił Tał, którzy w walce wręcz byli bardzo nieefektywni. Po przebiciu się przez sterownię dział, kosmiczni marines byli w stanie obrócić broń Orbital Primus przeciwko pozostałym stacjom na orbicie. Przy wsparciu uzyskanym od okrętów imperialnej marynarki czarnym templariuszom udało się uciszyć pozostałe stacje nad nim Ostatecznie kasztelanowi Flokertowi udało się zniszczyć emitery kotwic geostacjonarnych Orbital Primus, przez co stacja zaczęła opadać w atmosferę planety w deszczu ognia. W międzyczasie pierwsza kompania Ultramarine's przebiła się przez garnizon Zinos, eliminując działka przeciwlotnicze Tau i obierając na cel przywódców ich sił inwazyjnych. Po wyeliminowaniu sztabu wroga Siły Astartes były w stanie przeprowadzić bezpieczny desant i wykorzenić z powierzchni planety pozostałe siły Tau. Planeta została odbita, a trzecia sfera ekspansji zatrzymana. Ciekawe, co się stało z Wardem. Kolejną krucjatą jest krucjata Belrata, kolejną i ostatnią. Krucjata Belrata była jedną z największych kampanii tego rodzaju od stuleci, trwającą od 182 do 435 roku 38 milenium. Aha, czyli mamy niechronologicznie Dawid, coś ty napsuł, trzeba było tą najpierw, tę tak zwaną. Jej celem było wyzwolenie i zdominowanie regionu przestrzeni znanego jako Ryftylanach, położonego przy północno-zachodnich granicach segmentum Pacificus. Czuję się jakbyśmy weszli do osnowy i wrócili nie w przyszłości, a w przeszłości tym razem. Samej krucjacie przewodził, przewodził pretor Slajban Belrad, potężny arystokrata z dworu, wywyższony do stanowiska lorda militant. Na poczet przeprowadzenia krucjaty zmobilizowano do służby ponad 25 milionów gwardzistów z Astra Militarum oraz niemożliwe do zliczenia rzesze pielgrzymów. Zgromadzonym siłą towarzyszyły dwa legiony tytanów, a w całej Krucjacie, w różnych jej etapach, brało udział łącznie osiem zakonów kosmicznych Marines, z których najaktywniejszy był zakon synów Meduzy. W Krucjacie brał udział również zakon strażników Tomu, zakon sprzymierzony z synami Meduzy. Z uwagi na ich kiepskie relacje z Adeptus administerum, które doprowadziły do konfliktu między przywódcami Krucjaty a zakonem, strażnicy Tomu przyciągnęli uwagę Ordo Hereticus. Sfrustrowani takim obrotem spraw i wrogością ze strony domniemanych sprzymierzeńców, strażnicy Tomu postanowili wycofać swoje poparcie dla sprawy Krucjaty, zamiast tego wybierając walkę jedynie w kooperacji z synami Meduzy przeciwko obcemu imperium Helgramitów. Ryfty Lanach były niebezpiecznym i niezbadanym regionem przestrzeni, pozostającym białą plamą na ludzkiej mapie galaktyki od czasów epoki Zamentu. Z tego powodu żadnego uczestnika Krucjaty nie zdziwił zażarty opór ze strony Zinos, jaki czekał ich od niemal samego początku wyprawy. Na krótko po przekroczeniu granicy, nieznanego, synowie Meduzy zostali zaatakowani przez wcześniej nieznany ludzkości gatunek Zinos, obrzydliwie zdegenerowane plemiona kosmicznych nomadów, którzy kiedyś przed tysiącami lat prawdopodobnie najprawdopodobniej byli ludźmi, ale którzy w swej próżności odrzucili światło boga imperatora. Po pięćdziesięciu standardowych latach od rozpoczęcia się Krucjaty, jej siły zaczęły słabnąć. Po wielu latach krwawych zmagań z obcymi i upadłymi ludźmi, Krucjata zdołała dotrzeć do przestrzeni, opanowanej przez helgramitów, w starciu, z którymi synowie Meduzy mieli wygrać dla Krucjaty jej największą dotychczas bitwę. Te obrzydliwe antropoidy posiadały broń zdolną do zalewania kosmicznej próżni eterycznym ogniem. Choć ich fizyczne ciała były bardzo słabe, do walki ruszali na grzbietach wyjących biomechanicznych potworów, których kolczaste szczypce były w stanie oderwać grube plastalowe płyty z kadłuba czołgu. Kiedy podczas największego starcia tej części kampanii główne siły krucjaty wpadły w panikę i zaczęły wycofywać się w całkowitym chaosie, a całe jej kontyngenty były osaczane przez Zinos i miażdżone co do jednego żołnierza, synowie Meduzy ruszyli do przodu, otaczając odizolowane, pomniejsze floty wroga, niszcząc je jedną po drugiej w brutalnym kontrataku. Pelgramici wydawali się być całkowicie zaskoczeni. Ich niezdecydowanie i brak stosownej reakcji doprowadziły do pęknięcia ich linii bitewnych. Chcąc jak najlepiej wykorzystać moment słabości swojego wroga, synowie Meduzy zmienili taktykę i ruszyli jeszcze dalej za linię obcych, ostrzeliwując ich okręty po drodze do miejsca, które uważano za serce ich cywilizacji, systemu oznaczonego Wormgaier. Wykorzystując tajniki wiedzy sprzymierzonych z nimi magosów, synowie Meduzy byli w stanie zmodyfikować swoje silniki osnowy tak, by ich ogień dławił eteryczną, e, eteryczny ogień Helgramitów. Dzięki tej technologii Astartes byli w stanie przebić się przez otoczony ścianą tego ognia układ Gyre, zapewniając sobie dodatkową ochronę. Obcy, kryjący się po drugiej stronie, musieli wierzyć, że wewnątrz swojego układu byli całkowicie bezpieczni, odgrodzeni od reszty galaktyki przez nieprzeniknioną ścianę. Jednak teraz musieli stanąć przed nieuniknionym. Wiedząc, że muszą działać szybko, synowie meduzy wlecieli w wewnętrzną część systemu, atakując przy wykorzystaniu pełnej potęgi swojego zakonu. Eteryczny ogień nieustannie smagał tarcze próżniowe ich okrętów i zdawał się zmagać, wzmagać wraz z każdą sekundą świetlną, jaka dzieliła ich od świata tronowego Helgramitów. Po dotarciu na orbitę ich okręty ledwie zauważalnie zwolniły przed zrzuceniem w kierunku planety dziesiątek kapsuł desantowych, thunderhawków i taranów szturmowych. Szturm synów Meduzy był nieustępliwy i bezlitosny. Już w pierwszych minutach walk na powierzchni, przypominające pajęczyny czarne, koralowe wieże obcych w ich największych metropoliach zostały zburzone, a ich istniejące od tysięcy lat świątynie, poświęcone mrocznym bogom, zostały zrównane z ziemią. Elgramici byli kompletnie nieprzygotowani do obrony własnego świata i w starciu z dzikością natarcia Astarte's byli niczym bezbronne dzieci. Wszelki opór ze strony obcych został bezlitośnie zmiażdżony, emitery eterycznego ognia zbombardowane i zniszczone, a ich bitewne mechanoidy wymordowane w niekończącej się nawale bolterowego ognia. Mówi się, że po przełamaniu wszelkiego oporu synowie Meduzy chodzili od dzielnicy do dzielnicy największych miast na planecie, zabijając wszystkich obcych na swojej drodze oraz paląc ich domy i świątynie na popiół do czasu wyczerpania się ostatniego kanistra w ich miotaczach ognia i wystrzeleniu ostatniego pocisku z bolterów. Następnie zabijali przy pomocy noży i mieczy łańcuchowych, a gdy i one się stępiły, mordowali obcych wszystkim, co dało się podnieść. Wielu braciom bitewnym zostały tylko ich pancerne rękawice, przy pomocy których miażdżyli czaszki i rozrywali ciała spanikowanych istot. Rzeź cywilizacji helgramitów trwała do czasu wysmarowania dymiących ruin ich miast, świątynnych krwią ich dzieci, sąsiadów i najwyższych duchowych przywódców. Ponad połowa ich planety została zrównana z Ziemią. Dopiero wówczas synowie Meduzy postanowili powrócić na swoje okręty. Uśmiercenie Wormgeier można przyrównać do wyrwania przez synów Meduzy serca w swojemu wrogowi. Cywilizacja obcych upadła na duchu i najwyraźniej nie była w stanie zmobilizować swoich sił do dalszej walki. Po tamtej bitwie opór Helgramitów wobec sił Krucjaty znacznie osłabł. Po kilku terrańskich latach od na Wormgeier ich cywilizacja została uznana za wymarłą. Ich niegdyś potężne imperium zostało zredukowane do osmalonych ruin, a jedyni ocalali przedstawiciele ich gatunku byli teraz biednymi uchodźcami, zdanymi na łaskę mrocznej próżni, mającymi nadzieję na uniknięcie gniewu ludzkości. W niespełna, standardowe stulecie od tamtych wydarzeń, spora część przestrzeni ryftów lanach została sprowadzona pod panowanie imperium, a synowie Meduzy przeszli do legend nowych mieszkańców sektora. W legendach tych nazywano ich szmaragdową śmiercią, która spadła z gwiazd, by ukarać wrogów boga imperatora. Oprócz posłuchu u lokalnej populacji, synowie Meduzy zyskali także nowych, potężnych sojuszników i partnerów handlowych. Od czasu zakończenia się krucjaty, Zakon utrzymuje przyjazne relacje z niektórymi frakcjami Adeptus Mechanicus, które założyły stałe placówki na tym nowym pograniczu. Dodatkowo, w ramach podzięki za poświęcenie synów Meduzy, nowo powstały sektor Lanach przyznał im prawa rekrutacyjne do kilkunastu swoich planet. Zakończenie krucjaty ogłoszono w 453. roku 38. milenium, po 271 latach od chwili jej rozpoczęcia. I tyle jeśli chodzi o dzisiejszą bajeczkę. Dziękuję Wam bardzo za dzisiaj, trzymajcie się. Do następnego razu, cześć.